Cześć! Nowy rok to nowe możliwości. My w tym roku ruszamy z vlogami na Morze Projekt. Będziemy Wam pokazywać, co się u nas dzieje, kiedy Was u nas nie ma. Będziemy Wam opowiadać o szkoleniach, o różnych eventach, ale przede wszystkim będziemy Wam sprzedawać wiedzę techniczną, ciekawą, o produktach, o tym, jak układać włosy. Cały taki smakołyk, który nie dostaniecie na co dzień. Słuchajcie, w tym tygodniu u nas się będzie działo bardzo dużo. Przyjeżdżają nowe fotele. Nawiązaliśmy współpracę z nową marką kosmetyków, więc zaraz Wam pokażę, co to jest. Przetestujemy to i oczywiście w następnej serii opowiemy, czy produkty są ok, jak sobie z nimi radzimy i czy Wy sobie z tym poradzicie na pewno. Dobra, to lecimy, zobaczmy, co do nas przyjechało. No dobra, przyjechały do nas kosmetyki firmy London Grooming Company. Eee, ta książeczka będzie na Was czekała na naszej poczekalni. Będziecie mogli zobaczyć e, i przeczytać, co tam ciekawego przyjechało. My się bierzemy za testowanie produktów, możecie pytać, sprawdzać. E, no i znajdziecie też to w naszej gablocie. Słuchajcie, oprócz kosmetyków London Grooming Company przyjechały do nas jeszcze dwa ciekawe produkty. Są to balsamy do brody, które zawierają keratynę. Dostałem informację, yy, że przy suszeniu i nałożeniu tego produktu jesteśmy w stanie porządnie wyprostować i wyczesać tą brodę. Bierzemy to na testy i zobaczymy, co się będzie działo.